Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, no dostałem taki kufel. Tu proszę pokazać go do... Co tu pisze? Po rusku pisze WŁADYMIR. WŁADYMIR. I mi koleżanka taka przekazała ten kufel, bo powiedziała, że ona nie kocha Władimira. No ale proszę Państwa, co by tu nie gadać, mamy dzisiaj rozmowy piwne, więc mam to piwo dobrej firmy Neptun, Bielkówka. Proszę Państwa, tutaj mam o taką ładną kobietę, która mi otworzy to piwo. No i proszę Państwa, no i skoro mamy rozmowy piwne, wiecie jak się piwo nalewa, proszę Państwa, no piwo się nalewa tak, żeby lać po ściance, wtedy się nie będzie pienić. No chyba że ktoś lubi z pianką, nie? To wtedy se leje z pianką, ale o, do Władimira wchodzi pełne pół litra. Tak, pół litra. Proszę Państwa, bo pół litra Neptuna. Proszę Państwa, dlaczego Neptuna? No bo te piwo to jest takie piwo typowo marynarskie. Tu jeszcze jest loteria, ale ja nigdy nic nie wygrałem, bo tu na kapslu piszę zawsze spróbuj ponownie. No więc spróbujemy ponownie. Już próbowałem ze 20 rodzajów tego piwa i ciągle spróbuj ponownie piszę. No taka lipna loteria, no bo ile można pić ponownie. Ale piwo jest dobre. Wasze zdrowie, proszę Państwa. No cóż ja dzisiaj chciałem powiedzieć? No chciałem powiedzieć odnośnie sytuacji, która wystąpiła. No mamy tą wojnę, jak to powiedział prezydent Duda, my jesteśmy już krajem frontowym. Zresztą dlatego nam inwestorzy przestali być zainteresowani Polską i nie inwestują. Bo proszę Państwa, co tu dużo mówić, no. Dolar już po 5 zł. No trochę spadł, ale dalej się trzyma. Proszę Państwa, inflacja 17,2%. No proszę Państwa, no to niedługo na piwo nam nie starczy, bo to przecież kosztuje, nie? Jak widzicie, mam taką koszulkę, to piwo, piwo, piwo. A na końcu jest napisane co? Gleba, nie? Więc proszę Państwa, rząd i te wszystkie rządy światowe, bo to przecież nie tylko u nas, wprowadził nam kryzys i ten kryzys ma nas doprowadzić właśnie do gleby, bo proszę Państwa, no któż wydoli, proszę Państwa, kupować węgiel za 3000? Zresztą oni nam drukują pieniądze i mówią, że po 3000 dadzą. No ale jak węgla nie będzie, to i tak za 3000 się go nawet nie kupi. Co by tu nie mówić. Proszę Państwa, piwo jest, a węgla nie ma. No. Wracając do tematu, proszę Państwa, gospodarki. No, teraz nam szykują jakieś dofinansowanie do prądu, tam 200 megawatów czy tych watów i w każdym razie to nie chodzi, bo tu tyle na gospodarstwo mają po takiej samej cenie nam zostawić, jak nie będziemy za dużo zużywać, tym niepełnosprawnym więcej, wielkim rodzinom też więcej, ale Proszę Państwa, co firmy mają zrobić? Bo jeżeli taki fryzjer dostanie podwyżki, nie wiem ile, 1000% czy tam, no to się pozamyka, bo przecież jemu nie starczy na opłaty te wszystkie, żeby lokal utrzymać, a niestety fryzjer ma te elektryczne narzędzia. Już nie wspomnę o tym, że już słyszałem, że na Krupówkach i na tych tam w Zakopanem, na tych wszystkich innych wyciągach w Polanicy, proszę Państwa, <laughs> będą zamykać wyciągi narciarskie, bo te maszyny wszystkie, które robią sztuczny śnieg, też chodzą na prąd. A jak będzie prąd taki drogi, to kogo będzie na to stać? Jaki będzie abonament na te zjeżdżanie z tych stoków? Tego nie wie nikt. Proszę Państwa, generalnie mają nas doprowadzić do tego stanu kryzysu, że ludzie po prostu nie będą mieli środków na godne życie, bo jeżeli już będziemy koniec z końcem nie mogli związać, no to skąd weźmiemy na te piwo chociażby, nie? Na piwo no to może się znajdzie, można sobie podpiwek zrobić. Mama mi ostatnio dała podpiwek, żebym se robił, no. Wasze zdrowie. W każdym razie. Ja powiem tylko tyle. I co by tu nie gadać, widzicie tam z tyłu tą Monalizę, pokażmy tam. Ja jestem, proszę Państwa, takim koneserem sztuki. Tutaj mam więcej obrazów, tam mam kozaków, tam wisi, o, można pokazać tam w rogu tego kozaka, tam zbliżenia zrobić. Zbliżenia na kozaka. Poproszę. I proszę Państwa, generalnie, jak my wiemy, to nas ten, no, jak on tam ten znaczy, byłem w Kijowie, to wiedziałem tego kozaka tam, co tam na koniu stoi taki. No akurat byłem wtedy w Kijowie, jak obalali pomnik Lenina. Lenina obalili, a proszę Państwa, no ale czołgi putinowe wjechały. No ja pamiętam, że jak byłem na Krymie w Jałcie, bo zaraz po mnie przyjechały te zielone ludziki, no to jeszcze tam 1 maja maszerował pochód i mer mnie kazał nawet na scenę wejść, ja pozdrawiali roboczy naród pod Polszy, Ukrainy. No ale proszę Państwa, to już było. Teraz ten Krym to już jest tam ten pod władzą putinowską, a teraz słyszeliście Państwo, że Putin zaanektował, czyli zrobił referenda, no takie referenda, które miały wykazać, że wszyscy chcą, żeby tam ten Ługańsk, Donieck i tam jeszcze te Zaporoże się wszystko przyłączyło do cztery obwody do Rosji. No i tak zrobili i teraz już ten parlament ten putinowy zatwierdził, więc mamy 4 nowe te terytoria. No oczywiście tam czołgi jeżdżą ukraińskie po nich, także to tylko są takie te teoretyczne rosyjskie, ale co ciekawe, przykład z Putina wzięli nasi bracia Czesi. No ja dzisiaj nawet w Neon 24, no to nowy ekran 24.com, teraz zapraszam, napisałem taki artykuł i pokazałem, że Czesi bracia chcą też, znaczy robili referendum i tam prawdopodobnie 98% Rosjan w Kaliningradzie się opowie za tym, żeby Kaliningrad przyłączyć do Czech, bo Czesi chcą mieć dostęp do morza. Ja wiem, że u nich jest Ministerstwo Morskiej Gospodarki. Kiedyś spotkałem takich Czechów na Kongresie Morskim w Szczecinie i mówili, że oni mają Ministerstwo Morskie, nawet swoje statki mają, są armatorami. Także Czesi chcą teraz za przykładem Putina przejąć Kaliningrad. No proszę Państwa, co się dzieje na tym świecie, prawda? No generalnie ja powiem tak, ja rozmawiałem z generałem Grudniewskim, będę jeszcze dzisiaj rozmawiał pewnie, więc on powiedział, że on by widział, żeby ten Kaliningrad to zrobić 50. stan USA. O, to by było dobrze, no bo tam byli Amerykanie, przejęliby te bazy wojskowe i tak dalej, mieliby swoje tam te no, bazy, bo tam dużo bazy są, jak ja byłem w tym, no, w Kaliningradzie i Bałtyjska Flota i tak dalej, tam jest od cholery tego wojskowego sprzętu, chociaż ostatnio dostałem takie informacje poufne, że 60 tysięcy wojska wyjechało stamtąd, no pewnie na front ukraiński. Zabrał ich Putin, no bo teraz jest ta mobilizacja i werbują już podobno 200 parę tysięcy zwerbowali. Aha, dzisiaj dostałem informację, że Putin się wycofał. Nie będą już werbować studentów ani z uczelni tam, ani z uczniów szkół, takich, co się uczą jeszcze, więc to mobilizacja będzie ograniczona już. Putin jednak się cofnął trochę w krok w tył. W każdym razie no, życzę wszystkiego najlepszego tym biednym studentom, bo przecież oni chcą się uczyć, a nie na wojny chodzić, bo ja jestem Sławomir, ja jestem za pokojem. I czego wszystkim wam też życzę, pokoju i spokoju, i żeby w końcu ta wojna cholerna się skończyła. Władimir Putin powinien zakończyć tą wojnę, bo on ją zaczął. I tak powinno się zdarzyć. Piję za to z kofla z napisem Władimir po rusku. Ahoj, pozdrawiam wszystkich i pozdrawiam i wszystkich piwoszy też. Ahoj. Dziękuję. Zamykamy.